Human Powered Health ma tutaj bardzo dużo tego sprzętu, bardzo duże możliwości. Spoglądamy, widzimy bodaj dwa samochody, taką porządną ciężarówkę i porządny autokar. Naszym przewodnikiem będzie nasz człowiek w tej drużynie, czyli Stanisław Aniołkowski. Stasiu, no to opowiadajmy, co my tu właściwie mamy?
Tak, może przejdziemy i wtedy będziemy pokazywać. Przed nami ciężarówka. Jest to no nieodłączny element na, na wyścigach kolarskich. W ciężarówce przewożony jest cały nasz sprzęt, począwszy od rowerów, bidonów, odżywek, no i wszystkiego, co jest nam niezbędne do tego, by uczestniczyć w takim wyścigu jak Tour de Pologne. Idziemy?
Idziemy, chodźmy, chodźmy.
Idziemy. Także możemy zajrzeć do środka. Tutaj jest kuchnia, są pralki, suszarki, lodówki. Tutaj masażyści przygotują wszelkie posiłki, czy to na wyścig, to co jemy na etapie, czyli rice cake'i, pasta cake'i, teraz taka nowość, czyli to są takie węglowodanowe ciasteczka.
Ciasteczka.
No są lodówki, tak, wszystko tu się przy, przy, e, przygotowuje, przechowuje, bo oni zabierają z naszego serwis kursu, czyli tej takiej bazy drużyny, wszystkie rzeczy, które są nam niezbędne na ten wyścig. Wiadomo, że gdzieś tam jakieś takie rzeczy jak mleko i e, produkty z krótką, ter-, z krótkim terminem ważności kupuje się już na miejscu gdzieś w kraju, w którym jesteśmy na, na wyścigu. Możemy przejść do tyłu, tutaj jest, możemy pokazać całe zaplecze właśnie e, tej ciężarówki. Mamy rowery, mechanicy w tej chwili pracują, wszystko czyszczą po wyścigu, po etapie. E, no cóż, no ciężka praca dla nich, pracują do, do późnych wieczor-, godzin wieczornych, by przygotować ten sprzęt jak najlepiej na, na kolejny dzień. E, no w środku mamy wieszaki na, na koła, wieszaki na rowery. E, część rowerów, które już są przygotowane na kolejny etap, są chowane do ciężarówki, przechowywane tak na jutro. Jutro rano są wyjmowane i zakładane na dach samochodów. E, i tak podróżujemy na, na etap.
Dobrze, no to zabierzmy, zabierzmy naszych widzów, naszych słuchaczy najpierw tutaj, tak, panowie, nasi drodzy operatorzy zaraz pewnie państwu wszystko ładnie jeszcze pokażą, a potem ruszymy dalej, bo atrakcji jeszcze troszkę.
Możemy pokazać jeszcze, co tam jest w środku, nie?
Zacznijmy może od tego, co jest za tą szybą, bo tam jest coś szczególnego.
Tak, mamy koszulkę. E, będą mogli ją Państwo zobaczyć z drugiej strony. To jest koszulka Mistrza Polski Alana Banaszka, który w tym roku wywalczył ten tytuł ze startu wspólnego. E, no i chcemy ją prezentować kibicom, że, że w tej drużynie jest Mistrz Polski, jest na tym Tour de Pologne i, i walczymy na, na etapach. Także to taki fajny akcent w naszym kraju i, i dzięki temu kibice mogą, <laughs> mogą nas skojarzyć, że tutaj właśnie jest Polak, bo, no bo koszulka jest dość charakterystyczna, z biało-czerwona i z orzełkiem na piersi.
W telewizji raczej złotopolskich tutaj nie oglądacie.
Nie, w telewizji nie oglądamy <laughs> e, Złotopolskich. Tutaj jest wyświetlana odprawa przed wyścigiem. No cóż, mamy pokazany profil etapu, jak wygląda, gdzie są góry, później są pokazywane zdjęcia z Google Maps, różnych innych aplikacji, widzimy, jak wieje na danym odcinku trasy. No i to wszystko się dzieje około godziny do, do dwudziestu minut przed startem. Taka odprawa trwa dziesięć piętnaście minut i, i jesteśmy zapoznani z tym, co nas czeka danego dnia.
Dobrze, tutaj to już wygląda tak w miarę, w miarę normalnie, ale potem to się zaczyna zabawa, prawda?
Tak, no mamy tutaj oczywiście <laughs> główne dowodzenie, no to kierowca. Tutaj mamy siedzenia dla, dla kolarzy. E, w tej chwili jesteśmy po etapie, więc tutaj jakby jest wszystko posprzątane i czeka na, na, na kolejny dzień. Są umyte e, szejki, w których pijemy jakby drinki proteinowe po wyścigu, białko regeneracyjne. Tu jest taka kuchnia z, piekar-, z piekarnikiem, także obsługa też nam w czasie, gdy my jedziemy etap, przygotowuje tutaj posiłek regeneracyjny. Po wyścigu najważniejsze jest to, żeby do trzydziestu minut, godziny po, po wysiłku właśnie wypić taki shake proteinowy oraz zjeść posiłek regeneracyjny w postaci węglowodanów i białka. No cóż, mamy też nieodłączny element kolarstwa, czyli kawę i, i ekspres do kawy. On jest rozgrzany do czerwoności przed etapem. Każdy kolarz jakby pije kilka espresso i, no i też obsługa. Każdy lubi kawę. E, tutaj mamy dodatkowe półki nad kolarze tutaj zostawiają, jak widać, swoje kaski, buty e, na kolejny etap. E, także jest troszkę takiego miejsca, gdzie to można przechować. Jest głośnik oczywiście, dodatkowe wzmocnienie.
Kto jest D J-em?
E, no to zależy na wyścigu, kto, kto akurat ma dobry humor, także wtedy zapodaje dobrą, dobrą muzykę. Przechodząc dalej, mamy po lewej stronie toaletę. Możemy ją e, pewnie też otworzyć, no ale toaleta jak toaleta.
To może
Nic, nic nowego tutaj nie będzie. E, tak to wygląda.
jeden na jeden.
Jeden na jeden, tak. O, jest też czujka, zapala światło, wentylację. Tutaj mamy grafik akurat, który był stworzony na czasówkę. Taki sam będziemy mieli stworzony tutaj na Tour de Pologne podczas e, czasówki. Mamy podany start zawodnika, mamy podane jego imię, także i start, e, start tutaj rozgrzewki oraz finish rozgrzewki, kiedy kończymy rozgrzewkę. No i zaplanowany kto, zaplanowany, który z dyrektorów bądź obsługi będzie za tym kolarzem podążał podczas czasówki. Tak by kolarz wiedział, o której godzinie musi się zacząć rozgrzewać, wejść na tak zwany trenażer rolki, a później z niego zejść, by zdążyć na start. No także to jest taki, taka ściągawka dla kolarzy, żeby nie musieli o tym cały czas myśleć, mogą sobie tutaj spojrzeć, to też jest wywieszone wtedy tam, gdzie się rozgrzewamy przed autobusem.
Tak to, tak to wygląda podczas jazdy etapowej na czas.
No dobrze, to mamy ostatnią przestrzeń normalnie, w normalnym autobusie. Byłby ostatni rząd i urwisy.
Tak, mamy jeszcze po drodze, tak, mamy jeszcze po drodze lodówkę, w której się znajduje wiele rzeczy. Napoje, też te właśnie rice cake'i, jakieś serki, tam białko, coś, coś takiego. Po lewej stronie mamy jakby wszystkie sztućce nasze i, i troszkę owoców w tym dziale, z tego co pamiętam. Nie wiem, czy to chcemy pokazywać, może dalej otworzymy też kolejną szafę.
To jeszcze, Stasiu, powiedz, bo tu jest grafik żywieniowy.
Tak, tutaj też jest grafik żywieniowy, taka ściągawka. Zazwyczaj jemy cztery godziny, trzy godziny przed, e, przed etapem, czyli to jest zazwyczaj śniadanie, bo te etapy są gdzieś koło godziny jedenastej, dwunastej. Później mamy jeszcze przed etapem jakąś przekąskę, później w trakcie e, wyścigu i, i, i co jest po. No też jest taka ściągawka dla kolarzy. Natomiast no, zawodowcy już jakby to, to mają we krwi, wiedzą jak, jak, jak powinni się odżywiać, żeby być jak najlepiej zregenerowanym na drugi dzień.
To ruszamy dalej. Tu też się robi ciasno, ale tu jest jakby, jak mówili w pewnym filmie, jakby luksusowo.
Jakby luksusowo. Także mamy dwie kabiny prysznicowe. Po etapie szybko kolarze biorą prysznic przed podróżą do hotelu. Czasami są te podróże dłuższe, czasami krótsze. Tutaj też mamy jakby odżywki, które sobie zabieramy na etap. Żele, różne smaki. Na dole mamy ciasteczka, batony. Tutaj już nie pamiętam co jest. I tutaj też są jeszcze, jeszcze właśnie kolejne odżywki. To są takie typowe e, no, nasze przekąski, odżywki na, na etap. I z tyłu już tak naprawdę niewiele pozostało. Mamy kanapy, e, takie już jak się przebieramy przed, przed wyścigiem. Są radia, które się ładują e, i, i taka walizka duża medyczna. E, no jeżeli gdzieś tam dochodzi do kraks, to tutaj zawsze kolarz jest zazwyczaj opatrywany przez teamowego doktora.
No przepięknie nas tutaj Stanisław Aniołkowski oprowadził. Stasiu, chyba, chyba to wszystko. Chyba już pokazałeś nam wszystko. No chyba, że masz jeszcze dla nas jakąś niespodziankę, coś absolutnie unikalnego.
Nie no, tutaj wiadomo, w każdym miejscu w autobusie jest to zrobione tak jak w kamperze, że jest wiele skrytek, w których obsługa coś przewozi. Mamy tutaj dodatkowe właśnie ciuchy zapasowe w tym wypadku. Tutaj są jakieś torby, odżywki, też żele. Także w każdym miejscu, gdzie tylko może być jakaś wnęka, jest to uzupełnione takimi właśnie rzeczami, które potrzebujemy na, na wyścigu. No bo musimy być samowystarczalni, żeby już niczego nie dokupować na wyścigu, bo nie ma na to czasu. Zawsze jest wszystko przygotowane i, i to mamy ze sobą.
Sprawdziliśmy, kanapa bardzo wygodna, to jeszcze na koniec spytamy cię o to, czy czasem ktoś tutaj śpi, czy to jednak do tego nie służy.
Myślę, że nie, choć może obsługa, <laughs> gdy, gdy pracuje do późnych godzin nocnych, to zostanie tutaj i, i się prześpi. Różne hotele się zdarzają, czasami lepsze, czasami gorsze. Także niekiedy tutaj w tym autobusie jest bardziej luksusowo niż w hotelu.
Stanisław Aniołkowski był naszym przewodnikiem po swoim klubowym autokarze grupy Human Powered Health. Dziękujemy Ci bardzo.
Dziękuję również.